Cześć, cześć, tutaj Pawson. Zaczynamy, zaczynamy drugi odcinek Battlefielda Bad Company dwa. Ja gram Battlefielda dwa, mój brat gra Battlefielda jeden. Gry dzieli sześć lat. No to trzeba przekucać. Jedziemy dalej.
Chwila, chwila. Patrol. Na mój znak.
Strzelimy go.
Walimy na jeden.
No.
Trzy, dwa, jeden. Uciekł, zdejmij go.
Cele wyeliminowane.
Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, że to będzie trochę jakaś porażka z, jednak z wrzucaniem tego na internet.
Nasz klient powinien spotkać teraz kontakt. Zająć pozycję.
Mam tu bardzo słaby internet w tym w domu. Jakaś neostrada. Niby dziesiątka, ale to wiecie. Szybszych, szybszego po prostu na tych łączach się nie da zrobić. Ale wysyłanie to w ogóle jest jakaś paranoja, jednym słowem. Będę się starał choć jeden odcinek wam rzucić dziennie.
O cholera, to nasz agent.
A grę pewnie dokończę bardzo szybko, bo ona nie jest zbyt długa. Nie, może mi zajmie to jeden, dwa dni. No może dwa bardziej, nie będę się tego, wiesz.
Na celowniku.
Archanioł, tu Bravo dwa, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Przyjąłem, Bravo dwa.
Jakieś pięć godzin grania, pięć sześć godzin grania w tę grę.
Ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie.
Archanioł, cel jest w ruchu.
No.
Dowódca Bravo dwa, wstrzymać ogień, wstrzymać ogień.
Jaki wstrzymać ogień, gościu to powinien zginąć.
Miałem go! Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Trochę kurwa przyhamuj, twój czas jeszcze nadejdzie.
Dobra. Zaczniemy, zaczniemy.
Archanioł, cel zniknął, pojazd nadal w zasięgu wzroku.
Bravo dwa, miasteczko jest nieprzyjazne, zabezpieczcie pojazd.
Tak jest, przyjąłem, Archanioł, bez odbioru. Słyszeliście.
Gra wyszła na początku marca dwa tysiące dziesiątego roku. No, trzy dni później wyszła w Polsce, chyba piątego, a drugiego wyszła,
Dobra, sami to kurwa odkręcimy.
Nie musielibyśmy, gdybyśmy go wtedy rozwalili.
Ruszać się.
wyszła, drugiego wyszła po prostu na świecie.
Dobra, Bravo dwa, macie pozwolenie na otwarcie ognia.
Ma bardzo dobrą ocenę na...
Przebijcie się do pojazdu celu.
Już po tylu latach, chłopaki.
Atakuje!
Po tylu latach, łożysz.
Jest jeden!
Powiem wam, że po tylu latach to
Bravo dwa, wróg wystrzelił flary.
nie się tym przejść.
Spodziewajcie się posiłków.
Dobra, na górę. Zobaczymy. Cholera, już mnie zabili. A miało być tak pięknie. A miało być tak pięknie.
Dobra, Bravo dwa, macie pozwolenie na otwarcie ognia. Przebijcie się do pojazdu celu.
No. Idziemy tędy.
Brawo dwa, wróg wystrzelił flary. Spodziewajcie się posiłków.
Gościu już nie będzie tam strzelał. Kurde.
Granatnik w oknie!
Jezus Maria, mnie już zabijają mnie tutaj, ledwie zacząłem grać.
Dobra, Brawo dwa, macie pozwolenie na otwarcie ognia.
A już ginę.
Przebijcie się do pojazdu celu.
O, skocz mały.
Brawo dwa, wróg wystrzelił flary. Spodziewajcie się posiłków.
Trzeba uważać. Już mocno. Uuu, fajnie. Tu trzeba uważać.
Granatnik w oknie!
Widzę. Coś mi z dołu walił do mnie. Uj. Chuj, a nie. Strzelają. Pierdzielają po prostu do mnie. Widzę ten granatnik już. Nie mam domu. Tak naprawdę. To są moi. Nie ma już domu. Dobra, ten z granatnikiem zginął. Więcej wrogów. To, co ja lubię najbardziej. No, chodź. Chodź na kuleczkę. Trafię? Tak, nie żyjesz. Nie żyjesz. Tak jak miałeś nie żyć od samego początku. Następni idą.
Kurwa! Ilu ich tam jeszcze siedzi?
Pojęcia nie mam, poszli im granat.
Uuu, uuu. Kucamy. Kucamy, kucamy. Ach, wyskakują po prostu. Gościu dostał kulę i od razu go ten masakruje.
Więcej wrogów!
To pójdzie? Nie, nie idzie tutaj. Gdzie idą?
No, ciekawe, zobaczcie, jak to wszystko odpada. Wydaje mi się, że to jest gra dwa tysiące dziesiątego roku.
Śmigłowce wroga!
Opuszczają się z niego na linę!
A, dwóch. Ściągnąłem. Nie no. Podoba mi się to, podoba mi się ta gierka.
Rozwalcie go!
Ja na pałę trochę, teraz już. Znaczy, nie gram na najniższym poziomie. Ja tak lubię grać na niższych poziomach, szczególnie dlatego, że mogę tak pobiegać troszkę.
Tutaj!
Kto mnie tu tak napierdala? Dlatego jednak starsze są trochę trudniejsze. To trzeba przyznać, ale rzucają tymi granatami. Uuu. I będę musiał zacząć od nowa. Niepotrzebnie wychodziłem. Niepotrzebnie tak się pcham.
Śmigłowce wroga!
Opuszczają się z niego na linę!
Nie no. Miałem się gdzie schować już. Kolejny padł. Misiaczek. Co tu mam zrobić w ogóle? Żyjesz? Twój kumpelesz? A, idą panie, widzieliście, idą trójkami. Oni z tyłu próbują zajść.
Новая цель!
Dobra, przeszliśmy. Lecimy dalej. Lecimy dalej. O nie.
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze!
Sam to zrobię. Archanioł, tu Bravo dwa. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i C K M u. Pozycja jeden, dziewięć, sześć, cztery, cztery, Alfa.
Został się
Bravo dwa, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia jedna minuta. Trzymajcie się.
To będzie kurewsko długa minuta!
No właśnie się trzymałem, ale chyba już
Przyjąłem, Archanioł.
pod ziemi się będę, z pod ziemią się będę trzymał. Dobrze się zapisało chociaż troszkę.
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze!
Sam to zrobię.
Pazura, wzywaj!
Archanioł, tu Bravo dwa. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i C K M u. Pozycja jeden, dziewięć, sześć, cztery, cztery, Alfa.
Bravo dwa, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia jedna minuta. Trzymajcie się.
To będzie kurewsko długa minuta!
Przyjąłem, Archanioł.
No, długa, długa.
Bronimy się, aż przylecą samoloty.
Niby ty, prawdziwą ironią! Dalej, kryć się! Kurwa! No kiedy będzie to cholerne wsparcie?
No, chłopaki.
Jeszcze trochę trzymać głowy nisko i schodzić im z linii strzału.
Chłopaki wiedzą, bo to jednak wiecie.
Przyjąłem, sierżancie, ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować.
To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
W porządku, Bravo dwa, wsparcie dostępne. Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam, musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd.
Okej, lornetka, nie, pięć lornetka.
Marlo, weź lornetkę i namierz cel.
Dobra. Mierzę, jak mnie nie zabiją jeszcze. Kurde, zaraz mnie tu zajebią. Zaraz mnie tu zajebie. Tak właśnie myślałem. Tak właśnie myślałem. Kurde.
Marlo, weź lornetkę.
Co ja mam wziąć lornetkę, jak rąk pewnie nie mam już.
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze!
Sam to zrobię. Archanioł, tu Bravo dwa. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i C K M u. Pozycja jeden, dziewięć, sześć, cztery, cztery, osiem.
Tak od boku zasadzę na nich.
Bravo dwa, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia jedna minuta.
Nie, złe miejsce, złe, złe miejsce.
Trzymajcie się.
To będzie kurewsko...
Bardzo złe miejsce. Teraz mnie kurewsko zabijają.
Ciao!
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze?
Sam to zrobię. Archanioł, tu Bravo dwa. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i C H M-u. Pozycja jeden dziewięć sześć cztery cztery Alfa.
Bravo dwa, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy.
Sorry, że tak długo mi idzie.
Przewidywany czas przybycia jedna minuta. Trzymajcie się.
To będzie kurewsko długa minuta!
Dziwne to jest.
Przyjąłem, Archanioł. Trzymamy się. Bronimy się, aż przylecą samoloty.
Parkowałem dziwnie.
Niby czym? Kąśliwą ironią?
Kąśliwą ironią.
Dalej, kryć się! Kurwa! No kiedy będzie to cholerne wsparcie?
Jeszcze trochę trzymać głowy nisko i schodzić im z linii strzału.
Przyjąłem, sierżancie! Ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować.
To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
No.
W porządku, Bravo dwa, wsparcie dostępne. Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam, musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd.
Marlow, weź lornetkę i namierz cel.
Ja muszę kogoś zajebać tutaj. Bo tak to gówno, gówno to lornetką zrobię. Fuck.
Marlow, weź lornetkę i namierz cel.
No próbuję, no. Ale wsadzi tutaj mnie po prostu tak, że... Budynek mi się wali na łeb.
Tu zero sześć jeden, odległość cztery kilometry, trzymajcie się, rozpoczynamy nalot.
Dobra robota, Marlow!
Dobra.
Obserwuj niebo!
Cele potwierdzone, przygotować się na uderzenie.
Się schowam między dwoma domami.
Na ziemię!
Trzy, dwa, jeden.
Wszyscy na ziemię!
Bum. No. Zrobili porządek.
Będzie po tym ślad.
No, będzie, będzie. Do wesela się oczy nie zagoi.
Trafienie potwierdzone. Wesołych świąt, Bravo dwa.
Naprzód, pojazd, którego szukamy, musi gdzieś tam być.
To było naprawdę piękne! Dziękujemy!
No, no, jakoś przejechaliśmy. Przejechaliśmy ich. Przeoraliśmy.
K M w tamtym budynku!
Uuu. Widzicie to cząsteczkowość, jak to leci? W Call of Duty tego nie miało.
Dobra, to chyba kontratak.
Po lewej, czterech żołnierzy.
Myślę.
Tak!
No. Gdzie jesteście? Wszyscy tak zginęli szybko.
Coś tam się rusza! Pilnujcie!
O ty gnoju. Mały. Gdzie jesteś?
Kryć się!
Zginąłeś już?
Я потерял его! Кто-нибудь его видит?
Ach, mnie zaskoczył tutaj.
Jest ranny! Nie wroga! Odpędźcie ich ode mnie!
Точно! Я потерял этот кусок дерьма!
Dobra robota!
No, fajna strzelanka, fajna łupaneczka.
Nie podnosić się!
Naprawdę polecam każdemu. Mimo lat, ta gra naprawdę świetna dalej. Tutaj nie mogę przejść.
Strzelać dalej!
Powiem wam, że Call of Duty nie ma z tym szans. Call of Duty, a jak, jakie Call of Duty mówię?
Koniec! Przeładowuję!
Jak chodziło mi o Crysisa, kurde! Zajebia mnie.
Sierżancie! Pojazd w zasięgu wzroku!
Jazda, zabezpieczmy pojazd! Wynośmy się stąd jasną cholerę!
Coś tam nie wali do mnie ostro. No może nie można tego porównywać, ale... Nie można porównywać tych dwóch gier. Ale w to mi się gra troszkę lepiej. W to mi się gra przyjemniej. Że gra jest, wiadomo, graficznie już gorsza. Dużo. Z porównania. Mm. Błędów ma dość dużo. Tam, że nie żyjesz, gościu już. Ale ty byłeś jeszcze z kumplem, no. Tutaj. Postrzelamy później z tego, jak mam ostrzał teraz chłopaków. Ciekawe, ile bym wysiekł, tak jak biegną teraz, tak... No niestety. To tylko marzenie. Dobra, idziemy pojazdem dalej.
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel! Zamknij się, Hagar! Po prostu prowadź!
No, diesel, diesel.
O kurwa!
Daję! Jedź! Marlow, pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej i prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej!
Taka typowe takie. Tutaj.
Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
No. Na kładzikach tu jadą.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
No, bardzo.
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
A, zbliżają się!
Haggard, uważaj!
Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
A ilu wam babcia tutaj miała? Jednego przed chwilą zastrzeliłem. To przyszedł kolejny?
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
Haggard! Zjedź tym cholernym złomem z drogi!
Zrobi się, panie sierżancie!
Marlow, użyj granatnika!
Załatw ich, zanim się zbliżą!
Są już blisko! Nie rób tego!
Cholera jasna.
Co tu się stało? To ja zginąłem? Dziwne.
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
Zamknij się, Haggard! Po prostu prowadź!
O kurwa!
Co jest?
Jedź! Marlow, pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
No pilnuję, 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 no.
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej!
Tak, no.
Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Kurde, jak latający gość, jak ich wybiło.
O kurwa! Granatnik!
Marlow, zdejmij cel!
Co zrobiłem chyba.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
A, zbliżają się!
Dobra.
Haggard, uważaj!
Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
Drugi zaraz będzie. Tak.
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
Nie no.
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Ja pierdzielę, no bez przesady, no panowie, no. Nie mam szans, żeby ich zabić, no. Jak oni będą tak do mnie walić.
Paliłem!
To jest!
Trochę dziwny ten poziom jest.
Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
Trudności.
Zamknij się, Haggard! Po prostu prowadź!
O kurwa!
To jest!
Jest! Marlowe, pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą!
No nie będę ich teraz gadał, tylko ich po prostu zabiję.
Tu brawo dwa! Mamy pojazd! Z lewej i prawej dostajemy ostrzał z broni małokalibrowej!
No walę do nich przecież, zobaczcie, oni żyją dalej, no.
Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Ja dalej to, to ktoś celnie w nich strzelam, no. Granatnik zaraz wyskoczy na ciężaróweczka.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Ale dostała od razu. Co tu nic to nie dało.
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jazda, cholera!
Dobra, spadła. Jest to druga. Co mnie ciągle zabija.
Haggard, uważaj!
Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
Co jest w tej ciężarówce? Co w niej jest? A skąd ja mam cholera to wiedzieć?
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
Haggard, zjedź tym cholernym złomem z drogi!
Robi się, panie sierżancie!
Ach, dobra, poszła. Poszła, może przeszedłem w końcu dalej. W końcu troszkę dalej jestem. Wiem, jak się tą grę przechodziło tysiąc razy, no to każdy to prze- bez żadnego problemu ma nawet na najwyższym poziomie.
O kurwa!
Jazda, cholera!
Utknęliśmy, dalej rusz się!
O kurwa, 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 kurwa!
Pchać!
Marlowe, strzelaj!
Uff, przeżyliśmy. Ale już miałem granatnikiem walić.
Hej, Dupku, i jak jeszcze?
Brawo dwa, uważajcie, zbliża się nie wroga.
Nie dosłyszałem, Archanioł! Co, wroga? A, kurwa, nieważne!
Słuchaj, Haggard, dowieź nas do tego cholernego tunelu!
Śmigłowiec.
Tyle szybko! Padnij!
Strzela! Uwaga!
Szybciej! Tempo, tempo, tempo!
Ten potem pola. Nie mogę nic zrobić, nie mogę skręcić tak mocno.
Nie no, kurwa, to chyba jakiś żart!
Zestrzelcie ten śmigłowiec!
Strzelaj!
Ach! Żyję. Żyję, żyję, żyję. To jest duży plus. Trochę słabo mi szło, ale jakoś przeszliśmy. Hmm.
Cholera. Wszyscy cali? Ax? Tak. Sweetwater.
O!
Bomba.
Bardzo ciekawe.
To atrapa, co znaleźliście.
A trapa, ser?
Imitacja. To była próba na sucho.
Próba czego, ser?
Pracują nad jakąś bronią. To, co wiemy, wystraszyło nas jak jasna cholera. To, czego nie wiemy, przeraża nas dużo bardziej. Potrzebujemy informacji. I to na wczoraj. To będzie wasze... Hmm?
Ale miał dzwonek w telefonie.
Tak. Dobra. Słuchajcie, muszę się tym zająć. Mam dziewięć oddziałów siedzących w gównie głęboko po samą szyję. Więc od tej pory pracujecie dla nas. Musicie być nie tylko najlepsi, ale niekonwencjonalni i niebezpieczni. Jeśli się dobrze sprawicie, wszyscy będziecie mogli wrócić do domu.
Ser, co pan ma na myśli mówiąc do domu? Do domu w sensie do domu?
Tak. Dacie radę?
Damy radę, sir.
My dajemy zawsze radę.
Wracając do tego obiektu. Mamy w Boliwii człowieka, to specjalista. Nazywa się Aguirre. Dacie mu to.
Pendrive'a mu damy.
A, no i witam w Wydziale Operacji Specjalnych.
Co tu się stało?
Wygląda, że o emeryturze mogę zapomnieć. To się stało. Znowu.
Wydział Operacji Specjalnych! To jest kurwa to!
<laughs>
Boliwia.
No to będzie teraz trzecia misja. Będziemy w Boliwii. Mm.
Moment, a już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nazwy, pracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej.
<laughs>
Ten Aguirre musi być w C I A jakąś szychą, skoro go przysłali tu w pojedynkę.
Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba.
Hej, Flynn, zgadza się? Daleko jeszcze? Flynn! Panie pilocie!
Zaraz nas zastrzelam, to, to chyba pamiętam tę akcję.
Hej, kole!
Nie, moment, moment, ja chwila, stary! Musiałem wziąć fajki. Ej, chwilonia! Te pieprzone wtorki, stary, zawsze takie popieprzone.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa, rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
<laughs> Gościu dobry.
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie. Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant sześć cztery cztery dziewięć.
Te pojebane wtorki, prawda? Tak będzie właśnie w przyszłym tygodniu. Pojebany wtorek, pierwszy dzień pracy, szkoły. Po dłuższym weekendzie. Dobra chłopaki, ja tu kończę ten odcineczek i widzimy się w kolejnym. Hej!